Niedokończone sprawy. Rozdział chyba 5 już. Warcraft 3 Reforged.
Korzenie Nordrasila wracają do życia. Niestety ze spaczoną knieją jest gorzej. Obawiam się, że Legion mógł już na zawsze splugawić te drzewa.
Twoi druidzi z pewnością coś wymyślą. Może Isera lub Alekstraza mogłyby...
Szando Burzogniewny, Tyrande, wybaczcie, że przerywam, ale ta tutaj nalegała na spotkanie z wami.
Kim jesteś, dziewczyno? Jakaż to pilna sprawa cię tu sprowadza?
Służę nadzorczyni Maiev Pieśni Cienia, która poprzysięgła schwytać Illidana zdrajcę.
Illidana! Wyjaśnij to natychmiast.
Wybacz mi, Shando, ale twój brat wyrwał morzu ogromną armię i ukradł potężny demoniczny artefakt. Moja pani walczy z nim w tej chwili na wyspach i potrzebuje natychmiastowego wsparcia.
Więc ja ją wesprę. Osobiście poprowadzę strażniczki.
Nie, kochana. Ja i druidzi poradzimy sobie z...
To ja go uwolniłam. Odpowiedzialność spoczywa więc na mnie.
W takim razie popłyńmy razem. Jeśli ta dziewczyna mówi prawdę, Maiev przyda się każda pomoc.
Ale się podziało, co? Kurde. Wypuścili Illidana, a on ci w ogóle nie pomógł, tylko zajebał czaszkę Guldana. To jeszcze <laughs> teraz próbuję wpierdzielić elfom. <laughs>
Utrzymajcie pozycję! Jeśli bogini pozwoli, Szando Burzogniewny przybędzie.
A więc jesteśmy. Obawiam się jednak, że część naszych okrętów mogła trafić na okoliczne wysepki. Nie chcę zostawiać naszych wojowników bez wsparcia, ale nie możemy na nich czekać.
Moje sowy przeprowadziły rekonesans i odnalazły Maiev. Jej wojska odpierają właśnie atak nieprzyjaciela. Żeby do niej dołączyć, będziemy musieli przebić się przez dżunglę.
Może siły natury przyspieszą nasz marsz.
Nie zwlekajmy więc. Oddziały Maiev długo się już nie utrzymają.
No nieźle. Trochę hajsu nie mają, co?
O, jeez.
Wskaż drogę.
Już, trochę już naprawdę dostali w pierdzie.
Musimy się śpieszyć.
Wiosenna studnia, to by się przydało, kurde, ale przed chwilą to mieliśmy, już teraz nie mamy. Typiczne po prostu, typiczne. On trochę niczego nie broni. Może przesuńmy go aż tutaj. Będzie chociaż trochę bliżej całej tej zawieruchy. Nie mamy pieniędzy na nic w sumie. Więc po co on drewno wydobywa tak naprawdę? Nie ma wielkiego sensu. Co on robi? Naprawiaj, gościu, naprawiaj.
Czas na łowy.
Okej, ta tutaj będzie sobie biegała. A, ona fajnie by biegała w tą i z powrotem od jednej strony do drugiej.
Winni będą cierpieć.
Taka najmocniejsza jednostka.
Zakończę.
Tak jakbym się nie zczaił, co się tam dzieje, nie? To żeby coś się działo pozytywnego w tej bazie.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
On co miał?
Aszterodana.
A, on miał leczenie, ojej, on miał po 10 poziomie, co?
Coś jest nie tak.
Ona ma... Nie ma już przedmiotów. Fuck, dlaczego? Kurwa. O kurwa.
Aszterodana.
No mogli dać ten, mogli dać, żeby ona miała wszystkie przedmioty, które mieliśmy w kampanii elfów. No dlaczego niby nie? Jest taki duży problem, aż tak się kurde to nie da zrobić, no.
Za Kalimdor. Tak się
Przeginajmy już.
Cóż to za paskudne węże?
Nie wiem, ale wydają się w jakiś sposób znajome.
Przeklęte nocne elfy. Jesteśmy nagami. Jesteśmy przyszłością.
Za Kalimdor.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Ja pierdolę.
Musimy jak najszybciej ruszyć na pomoc Maiev.
Durne jednostki. Odsuń się. Nie wytrzymam.
Droga wolna!
Jak śmiesz!
Nie, wkurza mnie ten RTS, naprawdę. Warcraft 3 Reforged jest wkurzający. Nie wiem, czy to jest wina Reforged, ale nie pamiętam, żeby w podstawowej wersji tak się... Nie, no dobra, one się blokowały, ale one tutaj są głupie po prostu. Nie czaję, co się dzieje. To wtedy też tak było, tak jak było głupie, czy ja jakieś inne standardy miałem wtedy, czy co?
Za Kalimdor. Anodora.
Zresztą to jest durne po prostu. Oni łażą jak debile, no.
Za Kalimdor.
Zawsze, kurwa, łuczniczki są pierwsze, no. Nie mam życia, żeby teraz ustawiać ich po dwa bindy i cały czas przesuwać jednostki odleglejsze na drugim skrócie, a te z bliska na jednym skrócie.
Aszterodanador. Za Kalimdor.
No to już nie mam życia na takie rzeczy. No to ile to czasu zejdzie, żebym teraz nagle takie rzeczy robił. No co chwilę teraz, o dobra, teraz muszę kontrolować tą jednostkę, teraz tą.
Tak się stanie. Do boju!
Czy ktoś zagra?
A i teraz oni się zablokowali, no bo kurde, tak.
Imię Elun.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I bronić, bronić.
Potrzeba więcej drewna.
Więcej drewna. Okej, czy się okaże, że drewno fajnie byłoby jeszcze jednak zdobywać. Dobra, idźcie drewno zdobywać w takim razie. Dobra, już wszyscy w sumie.
Za Kalimdor.
Dobra, przerwij, starczy.
Bogini wzywa.
Anudora.
Porozbijali się.
Tak jak podejrzewałem, utknęło tu kilka naszych okrętów. Gdzieś w pobliżu znajdziemy pewnie naszych wyjątkowych sojuszników z Jesionowej Kniei.
Wyjątkowy?
Pewnie golemy, co?
Zrozumiesz, kiedy ich zobaczysz. Kontynuujmy poszukiwania.
Teraz sobie przypomniałem tę misję, rzeczywiście. Golemy będziemy szukać. <laughs>
Za Kalimdor.
Księżycowy kamień. Super.
Aszterodanador.
A tu? Pierścień ochrony.
Anudora.
Nice.
Tak się stanie. Za Kalimdor.
Oni by mogli tu sami pójść, nie?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Może tak byśmy zrobili właśnie? To leczenie jest zajebiste, po prostu najlepsza umiejętność.
Potrzeba więcej drewna.
Więcej drewna.
Ufam.
Musimy się śpieszyć.
Weź tą ekipę remontową i idźcie zdobyć jakichś ziutków.
Winni będą cierpieć. Nadszedł czas.
Będzie bardzo przydatne.
Al-Shar Toridas! Nie mogę dłużej czekać. Marnujemy tylko czas. Za sprawiedliwość. Winni będą cierpieć.
Orfala Nordora.
Dobra, gdzie jesteście? <laughs>
Anudora.
Czas na łowy.
Dobra, no i możecie w
Zakończę polowanie.
sumie wracać. Do tego awatara byśmy mogli wysłać gdzieś.
Tylko szybko.
Iść aż tam. Dojdziesz tam? Uda ci się. Olejesz wszystkich, pójdziesz tam? Może by odblokowała te jednostki w sumie? Dlaczego nie? Albo nie. Albo by jej nie odblokowała.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Nie wiem, czy ona może odblokować.
Musimy szybko dotrzeć do bazy nadzorczyni. Czyżby sen przytępił moje zmysły? Tak się stanie.
O, z tej będzie ciężko.
Oczywiście.
Dobra, tu leczenie. To czy jest mega mocne? Kurde, dlaczego ja to nie używam w ogóle? Zawsze zapomnę, a to jest tak mega mocne.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tak przy okazji, tu widzę, że mam tak dużo jednostek.
Marnujemy tylko czas.
Co cię trapi?
Tak naprawdę to się okazuje, że tak bardzo przerąbane nie mam, jakby się mogło zdawać.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I tych moglibyśmy wysłać
Sprawiedliwości stanie się zadość.
na atak.
Anudora.
Natychmiast. Anudora.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Uleczy go? Nie uleczy?
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Czas na łowy. Musimy się śpieszyć.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
W sumie dlaczego atakujecie to? Bez sensu.
Musimy się śpieszyć.
Dobra, potrzebuję tego. Kurwa, za szybko zaatakowałem.
Zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj. Twój budynek.
Czyżby moje zmysły?
Szybko!
Musimy przebić się przez szeregi tych nag, by dotrzeć do Maiev.
Zatem te potwory zaznają gniewu, jakim pała światło bogini.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Za mało złota.
Że ze trzech byś wysłał tam. Ale w sumie... Chwila, bo mamy problem. A, mogę przyzwać, dobra, okej. Ale mamy za mało pieniędzy. Okej.
Aszterodanador.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Czyżby sen przytępił
To armia poszła w pizdu. Okej.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Wojska Majew długo już nie wytrzymają.
Jezu, teraz cały czas głos Tyrande kojarzy mi się z tą bohaterką z BoJacka Horsemana. Jak to się nazywa? Jak ona się nazywała? Princess Caroline? Jakoś tak, kurde, coś tego typu. Ja nie mogę.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
<laughs> Cały czas słyszę ten głos.
Bogini wzywa.
Zastanawiające. Dobra, rób to. Powinno też w budynki atakować, więc to będzie dobre, żeby więcej budynków naraz atakować niż tylko jeden. Sprawa jest taka, czy musimy tą bazę bronić?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Chyba nie, ale wydaje mi się, że naszym zadaniem nie będzie koniecznie... A, będzie jakieś zadanie jeszcze dodatkowe. Dobra, zróbmy teraz tak.
Co zagraża tym ziemiom?
Ty musisz iść tam,
Za Kalimdor.
Asher Toraman.
Mamy mało czasu.
a my musimy tak. Już tam przyszedł na atak w ogóle.
Słucham głosu El.
Jak on oleje wszystko, to uda mu się? Uda mu się. To po prostu powinienem był wcześniej skręcić.
Czyżby sen przytępił? Spójrz! Oto i nasi zaginieni towarzysze.
<laughs> Górskie olbrzymy.
Górskie olbrzymy.
Na Eluny.
Juhu.
Nie widziałam ich już od bardzo dawna.
Nadejście Legionu wybudziło ze snu wielu naszych przyjaciół z dawnych czasów. Te potężne istoty z pewnością się nam przysłużą.
No nieźle.
Coś jest nie tak.
Dotrzeć do trzeciego statku. Coś tam maczuga bojowa jest fajna, że może oni mogą złapać drzewo i po prostu tymi drzewami napierdzielać. Co zwiększa ich obrażenia. Uderza 15 razy. Nice.
Asher Toraman.
To wy zbierzcie to, okej. Teraz tu mamy fajne budynki, więc fajnie byłoby je mieć, ale czy ja realnie potrzebuję te budynki?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tak wydaje, że nie właśnie. O kurde, serio. Dobra, dawaj, dawaj. Wstawać, kurde, wstawać. <gasps> Dodatkowe jednostki, nice.
Słucham głosu.
Zbudź się.
Co zagraża tym ziemiom?
No, zróbmy tak. Idziesz tam. Co, nie idziesz tam jednak? Idziesz tam, czy nie idziesz? For fuck's sake. Idź tam po prostu. Idziesz tam. Dwa idziecie tutaj. Jeden od razu się zakorzeni. A wy dwa idziecie tam. Tak, jeden z was się od razu zakorzeni. No, super. No i wy w sumie... Chodźcie sobie, no co będziecie tu siedzieć sami.
Coś jest nie tak.
Okej, z jakiegoś powodu muszę tam iść. No dobra, idziemy tam. Okej, to jest nasz cel, musimy tam dotrzeć. Czy jak to będzie do nich gadał, nie?
Aszterodanador.
Chwała Elunie! Wiedziałam, że przybędziesz, Shando.
Może nam wskrzeszą ją.
Cieszę się, że zdążyliśmy.
Kapłanka Tyrande. Dziwię się, że zjawiłaś się tu osobiście. Jesteś tu, by ukoić wyrzuty sumienia?
Zrobiłam to, co musiałam zrobić, Maiev. Tylko Eluna może mnie sądzić.
Zabiłaś moje wartowniczki i uwolniłaś zdrajcę! To ciebie powinno się zamknąć w klatce!
Przestańcie obydwie! Niebezpieczeństwo jeszcze nie minęło. Maiev, jak wygląda sytuacja?
Zapasy surowców na tym obszarze są już wyczerpane. Jeśli chcemy wyszkolić więcej wojska i zaatakować bazę Illidana, musimy znaleźć jakąś kopalnię złota.
Dobrze więc. Do roboty.
No git, to mamy.
Zmarnowaliśmy zbyt dużo czasu.
A, no rzeczywiście, wskrzesili nam ją.
Im dłużej zwlekamy z atakiem, tym potężniejszy staje się Illidan.
Ale super.
Musimy uderzyć jak najszybciej, Shando.
To się akurat spylało. Ej, chodź tutaj, załatw ich.
Asher to... Niech tak będzie.
Dobra, oni tam idą. Ty tutaj sobie ogarnij to.
Co zagraża tym ziemiom?
Będziecie zbierać.
Pa, i oni będą teraz... No kurde, wypadałoby to bronić. Cholera.
Twój budynek jest gotowy.
Dobra, weź jeszcze jeden. Bo ja złapałem tego, co tam szedł akurat. O, pechowo.
Bogini wzywa.
I teraz tak. Dwóch. Niech tam łażą i sobie, kurde, chłopaczki naprawiają. Dobra, żeby nie było przypału żadnego. Teraz tak, was potrzebuję. No ile popadnie w sumie.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Wiadomo, gdzie lepiej bronić, co? Dwa miejsca są.
Tak się
Myślę, że brakuje nam najbardziej tych wyrzutni.
Za mało złota.
No, tylko jednego mogę. Super. 18 tysięcy złota. No to powinno wystarczyć, żeby ich zniszczyć, ale zobaczymy.
Anudora.
A, łap maczugę, gościu.
Za Kalimdor.
No i super.
Twój budynek jest gotowy.
Aszterodanador. Anudora.
Twój budynek jest gotowy.
Droga wolna! Anudora! Oczywiście.
Twój budynek jest gotowy.
Droga wolna! Natychmiast!
Tyrande, co ty tu robisz? To nie jest twoja wojna.
Uwolnienie cię było błędem, Illidanie. Widzę to teraz jasno. Stałeś się potworem.
Potwora? Uważasz mnie za potwora? Zawsze się o ciebie troszczyłem. Chciałem jedynie udowodnić swą wartość i potęgę.
Sama potęga nie zastąpi prawdziwej siły, Illidanie. Dlatego właśnie wybrałam twojego brata, a nie ciebie.
LOL. Uwaga, jaki pojazd.
Natychmiast! Anudora! Szybko się z nimi rozprawię!
To już jest ta baza? No, mam jakieś wrażenie, że jakby mnie coś ominęło. Czy oni akurat biją to?
Ja i ta ziemia to jedno.
Okej, niech sobie biją.
Jest takie głębsze wrażenie, że
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
się udało wygrać.
Za mało złota.
Za Kalimdor.
Natychmiast.
Ten akurat tam stał, ja pierdolę. To jest takie zadziwiające w tej grze, że to jest aż tak upośledzone.
Nadszedł czas.
Oświeć mą drogę, bogini.
To by się przydało załatwić. Żeby Illidan nie wstał drugi raz. Wydaje mi się, że to jest dosyć mocna jednostka.
Droga wolna.
No i wstał.
Coś jest nie tak.
Oświeć mą drogę, bogini.
Dobrze. Szybko. Jest. Ale to awatar zemsty to jest jakiś bóg.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Chwila, ja potrzebuję więcej łuczniczek, a nie ten. A nie ty atakujących tylko naziemne jednostki.
Co zagraża tym ziemiom?
Dobra, ich dwóch zostało. Chowaj drzewo.
Coś jest nie tak.
Jestem gotowa.
Jak śmiesz! Czyżby sen przytępił moje zmysły?
A już na nic nie ma many, kurde, a by się przydało, że miała. 200 many bym potrzebował. Cholera.
Niech się stanie.
Dobra, przy pale wbijamy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Endulireta.
Chwila, gdzie oni są?
Marnujemy tylko czas.
Jestem gotowa.
Winni będą cierpieć.
Jakieś tam łuczniczki biegną. Luz. Awatar Maiev jest zarąbisty. On robi robotę największą bo z tego wszystkiego.
Imię Ulu.
Twój.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Jestem gotowa.
Słucham głosu Eluny.
200 many potrzebuję, 200 many. Ktoś tu ma coś, co może wskrzesić manę. Nope.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Czas na łowy. Koniec jest coraz bliższy.
Czyżby sen przytępił moje zmysły?
Jestem gotowa.
Marnujemy tylko czas.
Słucham głosu Eluny.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Asher Toraman.
Dobra, chodź tutaj gdzieś.
Elu.
To miejsce gdzieś.
Anudora.
Dobra, przepuść, przepuść, błagam.
Jestem gotowa.
Kurde.
Imię Elu.
Dobra, dawaj. Chodzi o to, że nic nie musiałem regenerować, wskrzeszać, budować, nic. Poszedłem tą armią, którą miałem i w pizdu. <laughs> Okej. Wieżyczkę przydałoby się załatwić.
Coś jest nie tak.
Mogę jeszcze. Zawsze zapominam jeszcze o tych drewniakach, bo to też dobra jednostka jest. Zawsze jakieś takie przywołańce, ale coś tam się dzieje. Wskrzeszaj. Nie ma trupów. Więcej trupów.
Słucham głosu Eluny.
Kurde, ci bohaterowie naprawdę są mocni. No elo. No jak nam szybko poszło, Jezu, ta misja była sam raz na 15 godzin grania.
Zwyciężyliśmy! Walka u twego boku jest zaszczytem, Shando.
To jeszcze nie czas na świętowanie, Maiev. Illidan wciąż jest na wolności. Nie ma też śladu po Tyrande.
A ona co?
Pokaż się, Illidanie! To koniec!
Wręcz przeciwnie, moja kapłanko. Żałuję, że nie mogłaś spojrzeć na to wszystko z mojej perspektywy. Ale teraz, wraz z całym światem zrozumiesz, do czego jestem zdolny! Aszkarat! Bracie, co ty tu robisz?
Jest jakiś wielce zdziwiony.
Jestem tu, by cię powstrzymać, Illidanie. Zamiast wygnać, powinienem był cię na powrót uwięzić. Okazałem słabość. To się już nie powtórzy.
Poprzysiągłem służbę nowemu panu, bracie. Muszę wykonać w jego imieniu wielkie zadanie. Przykro mi, ale nie mogę pozwolić, byś mi w tym przeszkodził.
Nie martw się, ukochana. Znajdziemy Illidana gdziekolwiek się uda. Zobaczysz.
Kurde, jakie tam są romanse między nimi, ja pierdzielę. Ojeju, jeju. Kurde. No dobra, ale udało się przejść, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.